Z tej strony Dawid i dzisiaj gramy w Among Us. Okej, nie jestem odrodzony. O, super. Dobra, mogę tylko takie. No to takie sobie wybiorę. No i wracając, to no gramy po raz pierwszy. Z czego jestem bardzo zadowolony. Coś mi się udało tam wbić i no i jest git. Teraz mogę wpisać coś? Ja nie mogę nic pisać. Nie, nie coś pisze. Nie, nie chcę, ja chcę być taki. Okej, nie, w sumie nie do balonu, nie. Teraz to już niech tak zostanie. Okej, niech ktoś napisze dzień dobry, bo ja nie mogę. Czemu ja nie mogę wpisać dzień dobry? Back to... Nie wiem. Oni tu coś piszą, a ja nie. Kiedy będzie ten... Dziwne. Czemu nie gramy? Publik. No właśnie, dlaczego ja nie gram? Chcę pierwszy raz zagrać. Tu gra nie działa. A, tak sobie już pochlapali, że jest ten. Chciałbym być czerwonym. Jak się... Nie. Czemu 9 wciąż jest 9? Jest 10 na 10. Okej. Gramy? Kurde. Nie chcę mi się jakby odpalić. O, co to jest? Jeden impostor, ale... Dobra, pierwsze co, to ja zrobię jakąś misję. Tu mi coś pokazuje, tu mi pokazuje i tu mi pokazuje. Co jest? Ktoś wcisnął? Ten. Nie mogę wciąż pisać. Ale przynajmniej gram. Ktoś na mnie dzwoni.
No ja jeszcze napisz kto. Ja jestem, nie wiem, jak się nawet nazywam. Nie, jestem z tym balonikiem, a nikt na mnie nie głosuje, dzięki Bogu. <laughs> No dobra, popatrzmy. Dobra. Tu. No. Nudno jest tak czekać, nie? Przewincie sobie chyba z 40 sekund. Czas na to tylko marnujemy. 19, 18, 10. Karol did. Ty, did. Dziwne, czemu na niego? 5, 4. Tu widzę na dole czas. 2. Na mnie? Ej. To ja? Nie, nikogo. Chyba zablokowało. Ja wciąż misji nie mogę zrobić. No bo oni bez przerwy klikają to. Dolny. Cat left the game. Chyba cat zdenerwował się i wyszedł z tej gry. O. Misja mnie prowadzi. O nie, ja uciekam od niego. Dziwny jest. Karol, nie, nie, nie. Karol, nie. Zostaw mnie. Czemu takie bez przerwy z Wi-Fi mam? Znaleziono ciało. Ja. Ty, bo ja... Pum. Pum. Nie chcę coś napisać. A, to ja tak mogę pisać. Jestem...
Report, myśli, Slitabne. Jakieś slitade. Dziwne, na kogo oni tu głosują? Nie. Ja też bym chciał napisać coś, tylko nie mogę. More, more. O, kik. <laughs> Byle co wysyłam. Nie, gościu jakiś bez przerwy nie pisze. Co jest? Na mnie ktoś? Nie, jestem święcie obroniony. Co? Tie? Tie? Skipped. Nie. Jeden. Ja tam od razu nawet. Tylko ci... Czekajcie. Ja tu patrzę, czy przypadkiem ludzi nie ma. Ktoś wcisnął guzik. No ja. Będę wykluczony? Olek, Klim, Logat. Ja głosuję też. Żeby napisał. Jestem święcie przekonany, że to jakiś Karol. Oni są tu. Nawet ja. Taka gra to jest trudno do nagrywania. Pumba. Oni nie wiedzą, co ja piszę, bo ja byle co piszę, ponieważ nie wiem. Tak, Pumba jakiś wyleci. Pumbikt. Wlatuje? Tak, czekaj. On był impostorem. 0 impostorów. Wygrana. A. Ja innych. Ile? Szybko. Czerwony. Yeah. Nie wiem, czemu to wybrałem. Czemu tak jest nas mało? Jakąś czapkę sobie wybiorę na przykład. Rozbite jajko, ruki. Takie. No. Okej. Start. Okej. 5, 4, 3, 2. No i co? Sz. Znowu wyskoczy nam też.
Jeden impostor z nich. Trzech gramy? Tak słabo? Więc dawaj. Myślałem, że to ja będę impostorem. Nie. Jeden z nich kliknął. Mora. Nie, to klikam. Nie. Nie chcę se... Tak, przyznam się, że on jest loda... Co? To ja się z wami... Nie. Ja głosuję na niego i on jeszcze. Nie cer. Loga. Nie cer. Nie kik. Czemu się... Loga. Nie chcę loga. I tak w kółko, i tak w kółko. Loga. Nie chcę loga. Nie chcę loga. Nie chcę. Co? Może wreszcie będę mógł pisać. 5, 4, 3, 1, 5. No ja na loga na niego, nie. To by było na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam. Cześć i na razie.